Generalnie z meczu całego jesteśmy zadowoleni, biorąc pod uwagę wcześniejsze, wcześniejsze spotkania z Wrocławiem. To był nasz już aż czwarty mecz w tym sezonie z Wrocławiem. Poprzednie skończyły się no, porażką, gdzie z przodu dla wrocławiaków była dwucyfrowa liczba z dwójką na początku, więc wynik dziewięć do trzech, bo tak się skończyło, jest zadowalający. W końcu się śpieliśmy, pokazaliśmy, że możemy nawiązać jakiś tam kontakt bramkowy, że nie do końca jesteśmy łatwi do przejścia. Cała drużyna, wiem, że chłopaki są zadowoleni z tego, jak zagraliśmy. Przyjechaliśmy w mocno okrojonym składzie, mieliśmy tylko dwie osoby na zmianę, więc jesteśmy zadowoleni z tego, że wytrzymaliśmy kondycyjnie, dotrzymaliśmy tempa, trafiliśmy trzy bramki. To dla nas dużo znaczy na przyszły sezon i całkiem niezłe rokowania nam to, że tak powiem, zapewnia.
Cieszy to, że wygraliśmy, na razie bez porażki. Sama gra no już wiele pozostawia do życzenia, zresztą widać różnicę między poprzednim wynikiem z pierwszego meczu, ale jestem zadowolony, zagrał, był, zagrało czterech debiutantów, spisali się nawet niektórzy całkiem dobrze, nie można narzekać.
Jakie typy na finał? Podobno gracie z Warszawą.
No właśnie słyszałem, że jest tam wynik sześć sześć, co oznacza dogrywkę. Oświęcim musiałby strzelić trzy bramki w dogrywce, no raczej, raczej mało prawdopodobne. No cóż, mecz z Warszawą był najbardziej zacięty w tym sezonie regularnym. Cieszy to, że będzie finał na dobrym poziomie.
Zapraszamy na Weekend Mistrzów w Oświęcimiu e, prawie za miesiąc. E, Wszystkie informacje będzie można znaleźć na polskiej, na federacji, na stronie Polskiej Federacji Lacrossa, także zapraszamy też na tą stronę. E, Do zobaczenia, mam nadzieję, że się zobaczymy i będzie tam jak najwięcej kibiców i, i będziemy się mogli dobrze pobawić i oglądać trochę fajnej, fajnej gry, że tak powiem, fair i dużo dobrego sportu, parę widowiskowych akcji. No, to dzięki.
Dziękuję za rozmowę.